No dobra, słuchajcie, jest taka sprawa. Jeśli ewentualnie miałbym zrobić zagrajmy jeszcze raz Gothica 2, Noc Kruka, plus moja modyfikacja, to zacznę przed wejściem do Khorinis, kiedy... Znaczy się w momencie, kiedy pozbieram przedmioty po drodze i wybiję trochę potworków, czyli polne bestie niedaleko miasta, czarne gobliny przy tej drodze, co kawałek za tym miejscem, gdzie nam pomaga jak on miał? Bartok. I zaraz co jest tutaj, o, na prawo od latarni Jacka, czyli tam są, z tego co pamiętam, krwiopijcy, ścierwojady, tak, krwiopijcy, ścierwojady, wilki, no i jeszcze kilka potworów z okolic, co się idzie do tego, do tawerny. No i jak ich wszystkich wybiję, to myślę, że przy dobrych wiatrach oczywiście będę używał zwojów i potwory pojedynczo wyciągam w miarę możliwości, żeby nie było, bo to jest możliwe rozwalenie większości potworów na starcie, tylko trzeba mieć na nie sposób. No i co? Z tych informacji to mogłoby być na tyle.
Hej, skąd się tu
Nie przeszkadzaj. No i jak już ich wszystkie tam wybiję, to teoretycznie powinienem mieć już szósty czy tam siódmy poziom. Nie pamiętam dokładnie, ile poziomów się zdobywa. No i jak już ich powybijam... Znaczy się nie, wróćcie. Nie powybijam tych potworów, które będziemy mijać z Bartokiem. Ale te na prawo od wejścia do miasta na pewno zabiję. Tam właśnie polne bestie są, Wilki, chyba ze dwa gobliny, tak? Ze dwa gobliny? No tak, zakładałem dwa gobliny, jakieś szczury, kretoszczury, ścierwojady. No. I myślę, że jak te potwory pozabijam.
Przysyłam.
Ups, skopałem sprawę. No w każdym bądź razie myślę, że tak będzie najlepiej. Czyli powybijam potworki, zdobędę w odpowiedni poziom. No i przy was, jak już zacznę, ewentualnie, jeśli ewentualnie zacznę tą serię, no to pokażę, jak to jak otwieram te wszystkie sakiewki, co znalazłem i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście prawdopodobnie stracę sporo tych zwojów z czarami i tych pożywienia. No ale myślę, że to nie powinno być przeszkodą. No to do usłyszenia przy ewentualnej serii. I trzymajcie się, cześć.